Ciekawe, czy spodobałoby się Uziemu. A może to będzie lepszym wyborem. Tak to może się mu spodobać.
Why do I get sent out for food?
O, żeż w mordę. Zupełnie zapomniałem, że prowadzę program. Siemka wszystkim, dzisiaj pokażę wam ukryte Los Santos.
Excuse me.
Kupno prezentu Uziemu zostawiamy sobie na potem.
Great outfit, buddy.
Dobra, wsiadamy do naszej bryczki. Dobrze, że Sweet się nie zorientował, że podpieprzyłem mu ją z garażu. Pojedziemy teraz do kryjówki na obrzeżach Las Venturas, gdzie pokażę wam, jak dostać się do ukrytego Los Santos. Po programie pojadę jeszcze do spożywczaka po kratę wódki, aby solidnie uczcić jego 40. Ponoć ma zjawić się na imprezie Catalina, więc będę mógł jej wypierdolić za te durne telefony. Trzeba było ode mnie nie spierdalać z tym Claudem, a potem łasić do mnie dupę przez telefon. Dobra, dosyć o niej, i tak znalazłem sobie lepszą dupę w Las Venturas. Ponoć Sweet mi mówił, że ta bryczka ma 500 klocków mechanicznych, ale nie do końca jestem przekonany, czy to, co mówił, jest prawdą. Patrz, jak jedziesz, palancie. Normalnie kretyn nie chce sobie odpuścić. Takie są skutki picia wódki. Zaraz normalnie zadzwonię po smerfów i skończą się te twoje durne wybryki. O kurwa, już po mnie. Sweet mnie rozniesie za zniszczenie jego bryczki. Na szczęście jesteśmy już niedaleko naszego celu, więc nie mam problemu z dojazdem. Dobra, jesteśmy na miejscu. Aby wskoczyć w to miejsce, wpiszcie kod kangaru. Teraz wpiszcie kod na jetpacka i lećcie w dół, aż zobaczycie skrawek Los Santos. Abyście się nie nudzili lotem, możecie przewinąć film do 3 minuty 24 sekundy.
Dobra, docieramy już do celu. Pora najwyższa, abym się tu rozejrzał i zdał wam relację z tego, co dziś zobaczymy. Widać, że Rockstar postanowił umieścić kilka bardzo skromnych domków w tej okolicy i nie wysilił się nawet nad dodaniem jakiejkolwiek roślinności. Dobra, teraz sobie trochę poskaczę. Za chwilę przechodzimy do dalszych ciekawostek znajdujących się w tym miejscu. Pokażę wam teraz litery w powietrzu, które wskazują, iż znajdujemy się w Los Santos. Idziemy teraz do charakterystycznych niebieskich budynków, które tworzą getta w najbiedniejszych dzielnicach LS. Halo, jest tu kto? Widać w pełnej okazałości biedotę tej dzielnicy, nie stać ich nawet na szyby w oknach. Idę obejrzeć teraz dalszą część tych zabudowań. Oczywiście tradycja zostaje jak zawsze utrzymana. Podczas dalszego oglądania natkniemy się na kilkanaście kolejnych niewidocznych ścian. O, to nie ta droga. Polecę teraz na dach jednego z niebieskich budynków i pozwiedzamy jeszcze raz pozostałe domki w Los Santos.
Wlecimy teraz do podziemnego garażu i niedługo będę się z wami żegnał, bo muszę zakupić jeszcze ten prezent. Dobra, niestety czas mnie goni, a muszę odkupić Monster Trucka Sweeta. W następnym i ostatnim odcinku zobaczymy Liberty City od wewnątrz. To wszystko na dzisiaj. Żegnam się z wami i zapraszam do oglądania ostatniego odcinka, który pojawi się już niebawem.